Jak się masz, kochanie, jak się masz? Powiedz mi, kiedy znowu cię zobaczę. Ty, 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 jak się masz, kochanie, jak się masz?
Siemanko.
Siema, siema, co tam, wariacie?
A, w porządku, a co taki wesoły dzisiaj?
Aha, człowieku, kurczę, nie wiesz, co się stało? Wczoraj zgarnąłem wypłatę i jeszcze przyszło mi zwrot z podatku, jeszcze mi przyszedł. Stary, wczoraj to trochę porządziłem, kurde. Zresztą u złotnika byłem, widzisz? Jakie piękne pierścionki sobie zapodałem. Co sobie będę?
No ale po co ci to, stary? Po co ci te pierścionki na szklarni?
Człowieku, ty nie masz pojęcia, jaki to jest magnes na kobiety. Lecą jak muchy do gówna. Ja wchodzę, mówię, dwie tekile, one wszystkie, kurwa, są koło mnie, człowieku. Dwie tekile tylko, opie. Mówię ci, jazda na maksa. Co se będę żałował, wiesz, o co chodzi? W końcu jestem na emigracji, to ja muszę jakoś wyglądać. Lepiej inwestować w siebie, nie? Zresztą widać, jak to na dołączonym obrazku. $1 000 000.
No wyglądasz zajebiście, stary. A co to za okulary masz?
Chopie, kurwa, nie? No stary, Gucci, Gucci, to są Gucci, ale nie mów nikomu. Okulary wziąłem już na raty, bo trochę brakło, wiesz, ale...
Na raty to ile płacisz?
No 9 euro, 9 euro sobie wziąłem takie te...
9 euro na miesiąc?
Tak, tak, no nie odczuję tego, wiesz co chodzi, to jest...
A to na ile ty masz ten kredyt, chłopie?
No 10 lat.
10 lat.
<laughs> No nie odczuję tego, wiesz co chodzi, co to 9 euro, kurde, jest co miesiąc, kurwa. To tak jakby nic, wiesz co chodzi.
No w sumie tak, 9 euro miesięcznie to tak jak nic.
No, a 10 lat to też tak sobie pyknie, wiesz co chodzi. A powiem ci, że takie okularki to się przydadzą.
No tak, skoro ci tak 14 lat pykło na szklarni, to...
No to 10 lat, kurwa, a okularki siedzą? Siedzą, człowieku, więc bajera jest.
Nie no, zajebiście wyglądasz. To jakieś w weekend jakieś łowy będą?
Że co będą?
Jakieś łowy?
Tak, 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 oczywiście.
Jakieś dziewczynki będziesz haczył, dupeczki? Czy jak ty to tam mówisz na Śląsku?
Oczywiście, no, no słuchaj, no słuchaj, no trzeba dupeczki haczyć, no widzisz.
Jak wy tam mówicie na dziewuchy na Śląsku?
Szwarne dziewuszki. <laughs> Będziemy chytać, no normalnie, no sygnety są, okularki są. Powiem ci, opłaca się takie okularki kupić, polecam wszystkim.
A co za firma jeszcze raz?
Bo na Gucci, to są Gucci.
Gucci, no.
Naprawdę już po paru dniach odczuwam różnicę, że to wiesz, Jak jest zimno, to mi jest ciepło w nich, kurde, a jak jest znowu ciepło, to jak je zakładam, to czuję taki chłód na gałach, więc elegancja Francja.
A, to kurczę. To są klimakule chyba, Gucci Climacool.
Ta i klama nie boli, wiesz, o co chodzi, bo od niektórych okularów to też klamka boli, nie?
Aha.
A tu jednak ta klamka jest elegancko, fajnie wyprofilowana, więc elegancko siedzą.
No, no.
Polecam. 9 euro miesięcznie przez 10 lat. To jest nic, to jest nic.
No dobra, stary, no fajnie, no skoro w tym się czujesz i sprawia ci to przyjemność, no to inwestuj w siebie, no.
Człowieku. Trzeba pokazywać, jak szlachta się bawi. Nie ma to tamto, człowieku. Co ja będę, kurde.
Dobra, stary, ja lecę tam dalej do swojej rajki, wiesz, bo żeby to skończyć dzisiaj w miarę wcześnie.
Aha. Dobra, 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 spoko, spoko, byku.
No to trzymaj się.
Dobra, czym się... Ale czekaj, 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 Kamil, ty, słuchaj, słuchaj.
No, no, co jest?
Bo, kurwa, trochę mi głupio, wiesz, nakupywałem tych rzeczy, ale wczoraj mi przyszedł jeszcze rachunek tam do zapłaty. Nie miałbyś pożyczyć mi, kurde, wiesz, oddam ci, to tam będzie ponad stówkę troszkę, nie? Ja wiesz, ja ci o tym oddam za chwilę, nie? Bo wiesz, trochę się, no wykosztowałem, wiadomo, nie? I zapomniałem całkiem, że rachunek ma mi przyjść, no i przyszedł i kurde, jestem trochę, wiesz, trochę w potrzebie.
No dobra, Adrian, to przyjdź po pracy do mnie.
Ta? Dobra, spoko.
Przyjdź po pracy, to ci pożyczę, no nie ma problemu.
Zajebiście wielki jesteś, dzięki wielkie, nie?
No dobra, lecę, trzymaj się.
Czym się, yo? Jak się masz? Kochanie, jak się masz?
Witam serdecznie, słuchajcie, mam tutaj dzisiaj nowego pracownika. Muszę chodzić, sprawdzać go, ale wchodzę do rajki, widzę pusty wózek stoi, nigdzie go nie ma. Nie wiem, czy on się gdzieś schował, czy się obija, czy co. A siedzi tam za wózkiem, wiecie co? Siedzi za wózkiem, ty. Normalnie wali w balona. Wejdę tutaj z boku rajki, zobaczymy, co on robi, żeby mnie nie zauważył. Podsłuchamy, co on tam robi. To skubaniec, no, schował się, skurczybyk jeden.
No mamo, mamo, no wiesz ty co? Jestem tu normalnie jak na skazanie. Mówiłaś, mamo, że jak przyjadę tutaj, to będą wakacje, że odpocznę. Do dupy z takim bezstresowym wychowywaniem. Oni mi tu kurwa każą jakąś paprykę ciąć, mamo. Coś ty zrobiła. Mówiłaś, że ja tu odpocznę. To nie jest jakiś Wrocław, ja tu mieszkam na jakimś zadupiu. Tu nie ma żadnej dyskoteki, nie ma nic. Przykro mi, smutno jakoś. Ja się miałem dobrze bawić, mamo, co ty zrobiłaś? Weź ty się zastanów, oszukałaś mnie. Ja to zgłoszę na policję, bo to miało być bezstresowe wychowywanie, a oni mi tu jakąś paprykę każą ciąć. Mało tego, chodzą mnie sprawdzają cały czas. I co? No bądź twardy, bądź twardy. Wiesz, że ja lubię się bawić. Narkotyki i te inne sprawy. A tu nie ma nic. Mówiłaś, Holandia słynie z tego, a tu nic. Lipa, dupa. Nigdy ci już więcej nie zaufam. Najchętniej to bym stąd zjechał. Pomóż mi, mamo. Wyślij mi jakieś z 5 dych chociaż na busa. Bo ja tu nie wytrzymam. Ja nie wiem, czy ja w tej pracy wytrzymam. Ja w ogóle... Chodzą mnie sprawdzają, ale mi się wydaje, że to jest w ogóle pic na wodę. Co to jest w ogóle, co to za papryka w ogóle? Jak to zrywać? Czemuś ty mnie tu w ogóle wysłała, kobieto?
Pogadamy, jak będę w domu, ale już nigdy więcej ci nie zaufam. Miało być bezstresowo, a wyszło tak jak zawsze. Tak zawsze mówisz. Moi koledzy to mają bezstresowe życie, a ty to chcesz mnie wykończyć.
No cześć kolego, a co to za rozmowy?
Dobra, mama, później zadzwonię. No, pa.
A czemu ty nie pracujesz, stary?
Cześć, pracuję, mama na chwilę zadzwoniła, wiesz, musiałem odebrać, bo źle się czuję i tam, wiesz, przykro jej jest
Przecież przerwy są od dzwonienia. Niedobrze ci jest? No dzisiaj nie jest fajna pogoda, jest, nie jest ciepło na szklarni.
i... No nie, wiesz co, ja ci powiem, że ja się do tego chyba nie nadaję, do tej pracy, bo...
No ale jak się nie dajesz, jak ty dopiero robisz pół godziny? To jest twoja pierwsza rajka.
No tak, ale nikt mi nie powiedział, że ja tu...
To jak, już po 30 minutach oceniłeś, że się nie nadajesz?
No słuchaj, nie no, będę szczery, mama mi powiedziała...
Nie chcesz spróbować? Już tu kobiety pracują, no ludzie dają radę i starsze osoby pracują.
Ale słuchaj, mama mnie wysłała, ale nie mówiła, że ja będę pracował.
A co ci powiedziała?
No, że to tak jak wakacje, wiesz, że tu będzie fajnie, że tego, a to, że to jak Wrocław będzie do mnie mówi.
A ile ty masz lat?
Ja? 40.
To jak, 40 lat i ty się mamy jeszcze słuchasz?
No mieszkam z nią pod jednym dachem, no to muszę się słuchać, człowieku, no to jak, kurde. Poza tym to jest bezstresowe wychowywanie, wiesz co chodzi? Musisz jak najdłużej się trzymać matki, żeby potem wziąć wszystko to po jej, jak odejdzie, nie? Wiesz jak to.
Aha, no to nie wiem, jakiś...
No bo inaczej się teraz nie da, nie? To już, wiesz.
Aha. No ale to chociaż nie wiem, przepracuj sobie tydzień, uzbieraj sobie chociaż na busa, coś odłóż, no bo tak będziesz w plecy, za co ty wrócisz?
No ale...
Mama ci wyśle pieniądze?
No mama mi wyśle, no co? Teraz to się należy, ty, są takie czasy, że mama musi ci dać, to nie ma to, ty musisz dostawać kieszonkowe i pensję.
No ale tu masz 40 lat, człowieku.
No
Jakie kieszonkowe?
nieważne, to jest dalej moja matka, a ja jestem dalej jej synem, tak? I tak będzie do końca. Dopóki ona, wiesz, nie pójdzie pod grunt, no to ja będę cały czas jej synem. Więc cały czas musi mi dawać, no nie ma lekko, no co? Ja zawsze mogę powiedzieć, że idę do szkoły albo mamy, albo coś, nie? No to bezstresowo, nie? Wiesz.
No to co, to nie dasz rady, żeby przeciągnąć chociaż tygodnia?
Nie, no człowieku, wiesz.
Teraz mamy więcej pracy, potrzebujemy ludzi, no.
Słuchaj, ja myślałem, że ja tu...
Źle ci nie idzie, stary, naprawdę idzie ci w miarę dobrze.
Ale ja tu przyjechałem się bawić, no nie będę owijał cię, wiesz, w bawełnę, bo...
No ale to bawić się możesz po pracy, tak? Przecież wszystko jest dla ludzi.
Gdzie się po pracy?
Weekendy są wolne, sobotę, niedzielę masz wolne. No to jest zaraz autobus do Markneze, jest polska dyskoteka i lecisz sobie w balet.
To lecę sobie w balet, ale po balecie ja potrzebuję wolne, a ja będę musiał przyjść pracować. Ja się na takie coś nie godzę. To nie jest mój styl życia. No niestety, przyjacielu, ja się do tego nie nadaję. Ja ci powiem w tym momencie, że ja rezygnuję, bo mama mi całkiem co innego mówiła, a tu jest całkiem co innego. Mam to gdzieś. Mama mi pieniążki wyśle, ja se pojadę do Polski. Lepiej mi na jej garnuszku. Niestety.
Dobra, dobra, to zostaw ten wózek i idź, ja tą rajkę skończę.
Dobra, spoko. Dzięki, wybacz.
To powodzenia i pozdrów mamę.
Dobra, pozdrowie. Dzięki wielkie, nie? Za zrozumiałość. Czym się?
Jasne.
Yo!
Co się z tymi ludźmi dzieje w dzisiejszych czasach, to ja już bladego pojęcia nie mam. Chłop 40 lat i u matki na garnku. Dajcie spokój, ludzie. Szkoda gadać, no, szkoda gadać.
No zbieraj się, kolego, idziemy na przerwę.
Na przerwę?
Przerwa się należy, jasne?
Jak? Czekaj, ziomuś, jeszcze 2 minuty są. Jeszcze 2 minutki.
No 2 minuty, no ale słuchaj, zanim dojdziesz z rajki, rajka ma 120 metrów, to zadzwoni, tak?
Momencik. Tak, a jak ktoś przyjdzie, człowieku, jeszcze mnie wyrzucą albo coś, no proszę cię, nie rób mi tego.
Nikt nie... Ej, ty jesteś normalny, za 2 minuty jest dzwonek.
No a jak ktoś...
Idziemy na przerwę. Później przez takich jak ty trzeba właśnie tak zapierniczać, jak zapierniczamy.
No ale płacą mi od dzwonka do dzwonka, nie? Wiesz, że ja jestem świeży i ja muszę tak, kurde, trochę przydziobać, nie? No boję się, ziomuś.
Stary, ty tu pracujesz 3 lata już.
No 3 lata, 3 lata, ale wiesz, że robota się sama nie zrobi, nie?
To jaki ty świeży jesteś? Dobra, dawaj, nie świruj, idziemy na przerwę. No chodź, powiesz, że Kamil ci kazał.
Kurde, boję, Dobra, jak co, to powiem, że to twoja ta.
No. Co ty tak się boisz na te przerwy chodzić?
No kurde, nie za wcześnie, wiesz, nie chcę stracić tej pracy, zależy mi na niej bardzo.
No ale kurczę, no 2 minuty w tą czy we w tą, co za różnica?
No w tą i we w tą, wiesz.
Szef idzie, szef idzie, szef idzie, szef idzie.
No pierdolę, wiedziałem. Mówiłem, kurwa, lepiej nie wychodzić. Wyrzucą mnie, człowieku, przez ciebie, żeś mnie na minę taką nawalił. Co ja teraz zrobię? Ja powiem, ja pójdę do biura.
No on tu idzie, idzie tu, no.
Ja pójdę i powiem do biura, że to jest twoja wina, że tyś mnie namówił. Specjalnie to zrobiłeś. Ja wiedziałem, że tak kurwa będzie. Nie wolno ufać za granicą nikomu już normalnie. Dzięki wielkie.
Świruje, nikt nie idzie, chodź, bo już dzwonek dzwoni. Co ty taki obsrany jesteś?
No teraz to ja już nie wiem, czy mam iść na ten dzwonek.
No zobacz na godzinę, już jest 12. Co ty taki obsrany <laughs> jesteś?
No kurde, no człowieku, no wiesz co, ja ci tego...
Prima aprilis, 1 kwietnia, nikt nie idzie, chodź.
Aż się spociłem normalnie przez ciebie.
No daj spokój, nikt cię nie wyrzuci, drugiego takiego barana nie znajdą nigdzie.
Ja pierdzielę, masakra normalnie.
Gdzie oni takiego barana znajdą? Co na przerwy nie chodzi.
Ostatni raz, że mi to było, ostatni raz, że mi to było.
<laughs> Ale nigdzie takiej osoby, co na przerwy nie chodzi, nie znajdą, rozumiesz? Ty przez 3 lata ani razu nie byłeś na chorobowym.
No ale wiesz, że tu wystarczy tylko, kurwa, że źle sobie spojrzysz i już możesz wylecieć stąd, a ja nie chcę.
Co ty, zaraz zawału dostaniesz, stary.
No wiem, aż mi serce zakuło, wiesz, że mi zależy na tej robocie, wiesz, o co chodzi. Wiesz, jak...
Dobra, chodź, bo już chodzisz obsrany po tych rajkach.
Uff. Masakra normalnie. Co to ma być?
Świetna gra aktorska ze strony Adriana.
Dziękuję, dziękuję.
Brawa dla tego pana.
<laughs>
Słuchajcie, jak podobają wam się takie bekowe filmiki na temat naszych rodaków i ich zachowań w Holandii, to my z Adrianem będziemy robić, bo świetnie się przy tym bawimy.
Oczywiście. Oczywiście, więc piszcie w komentarzach, czy takie coś wam pasuje. Wiadomo, nie będziemy cały czas takich bekowych robić, tylko czas od czasu będziemy wrzucać tak po prostu, żeby was rozbawić i żeby przy okazji my też się przy tym dobrze zabawili, nie?
No raz na jakiś czas, nie?
Bo fajna sprawa, nie? Takie coś kręcić, nie?
Jasne.
<laughs>
I co? Życzymy wam miłego weekendu. Adrian szybko strzeli raport paprykowy, jak w tym tygodniu to wszystko wyglądało i będziemy zawijać się do domu.
Tak jest. Tak. Tak, oczywiście obserwujcie nas codziennie, nie? Bo w tym tygodniu, jak widzicie, to co chwilę filmik jakiś wlatuje, więc bądźcie na bieżąco. I teraz wlatuje taki szybki raport paprykowy.
W tym tygodniu, no pracy mieliśmy do godziny 3, oczywiście zaczynamy od godziny 7. Tej papryki w tym tygodniu było troszkę mniej, bo zebraliśmy 68 ton.
Tak jest.
Przy czym cena taka średnia w całym tygodniu, bo wiadomo, to skacze, to wyniosła około euro 35, czyli nie jest źle. Podejrzewam, że w przyszłym tygodniu ta cena poszybuje troszkę do góry, bo jest mniej papryki, więc w przyszłym tygodniu będziemy mieć taki luźniejszy tydzień, więc myślę, że trochę się też pobawimy na tej szklarni, coś porobimy ciekawego, więc jak najbardziej Was zapraszamy.
Jasne. Jak najbardziej.
Śledźcie nasz kanał, łapkujcie, subskrybujcie, my zawsze jesteśmy dla Was.
Jasne. Tak, zaczynamy długi weekend, poniedziałek mamy wolny.
Oczywiście.
Także widzimy się w święta, bo myślę, że w święta wleci odcinek jakiś świąteczny.
Tak jest, na pewno.
I co? Zostawcie subskrypcję, jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i piszcie w komentarzach. Piszcie komentarze, jak czym więcej komentarzy, tym lepiej dla nas, bo większe zasięgi.
Oczywiście.
Pozdrawiamy, trzymajcie się, yo!
Yo, mordeczki.